Robimy wałeczki i będą... Zobaczcie, bazylia jest już cieniutko, drobniutko pokrojona. Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani smakosze. Dziś przygotujemy obiad w 15, no maksymalnie w 20 minut. Przygotujemy razem kluski leniwe i nie będą to w takiej tradycyjnej wersji, jaką znacie, bo przygotujemy sobie razem kluski leniwe ze świeżą bazylią. Będzie przepysznie, będzie prosto, zdrowo, domowo. A jeśli jeszcze nie obserwujecie mojego profilu, zachęcam Was do subskrypcji, kliknijcie w dzwoneczek i zaczynamy. Przygotuj miskę. Do miski na początku włóż dwie kostki twarogu, łącznie 500 gramów. Skoro twaróg jest już tutaj w misce, przygotujcie pozostałe składniki, a mianowicie dwa średnie jajka, wbijcie tutaj do środka, ale wcześniej, zanim dodamy jajka, może rozdrobnijmy sobie twaróg, będzie później wszystko łatwiej wymieszać, bo na początku będziemy mieszać wszystko za pomocą widelca, a później już ręcznie, tak samo jak kopytka. Będą to pyszne kluski leniwe, nieco inne niż w wersji, jakiej znacie, bo będą to kluski leniwe z świeżą bazylią. Będą niezwykle aromatyczne, a później już Wasze ulubione sosy. Może być pesto, może być sos pomidorowy i ekspresowy obiad w 15 minut. No maksymalnie w 20 minut będzie już gotowy. Także ja tutaj rozdrabniam ser i widzimy się, jak już on będzie gotowy. Twaróg jest już rozdrobniony, dlatego teraz do środka lądują dwa jajka. Dwa średnie jajka, oczywiście całe. Wbijamy do środka. Przygotujcie sobie również mąkę pszenną, bo będzie potrzebne jej 100 gramów. 100, 120, wszystko zależy od konsystencji. Wszystko będziecie czuć pod dłońmi i będziecie wiedzieć, ile mniej więcej dodać. Ja zazwyczaj dodaję między 100 a 120 gramów. Im mniej, tym lepiej, tym te kluseczki są delikatniejsze w smaku. I zobaczcie, mąka 100 gramów ląduje tutaj już w środku. Teraz czas na masło. Mam przygotowane tutaj masło, przygotujcie sobie jak wolicie, jedną, dwie łyżki. Ja zazwyczaj dodaję taką jedną czubatą łyżkę. Mam teraz tutaj końcówkę masła, także wygarnę resztę. Myślę, że łyżka tutaj spokojnie będzie. I mam tutaj łyżkę masła, wygarniam ją teraz do wcześniej włożonych do miski składników. Teraz zostaje tylko i wyłącznie bazylia, a także sól. Zobaczcie, mam tutaj piękne liście bazylii. Odstawię sobie na chwilę tę miskę na bok i przygotuję sobie takie dwie porządne garście listków bazylii. Zrobię sobie tutaj tylko troszkę porządku i za chwilę się widzimy. Listki bazylii są już praktycznie przygotowane. Zobaczcie, jakie to są piękne, zdrowe liście. A teraz zimą o taką bazylię trudno. Jednak no naprawdę jest niesamowite. Już tutaj pięknie pachnie i teraz pozostaje ją pokroić. Uwaga, możecie użyć noża kuchennego, możecie użyć nożyczek przeznaczonych tylko i wyłącznie do żywności. Ja teraz naprawdę cieniutko zwijam bazylię, taki rulonik, żeby było łatwiej mi ją pokroić i Kroję ją naprawdę cieniutko. Musi być drobno pokrojona, by później nie przeszkadzała podczas jedzenia. Ma być wspaniały smak, musi to pięknie uzupełniać smakowo, a nie przeszkadzać. Kroję bazylię cieniutko. Za chwilę będziemy ją przekładać do miski. Zostanie tylko sól, wyrabianie. Widzimy się za chwilę. Zobaczcie, bazylia jest już cieniutko, drobniutko pokrojona. Dlatego teraz przekładam ją do miski z mąką i pozostałymi składnikami niezbędnymi do przygotowywania klusek. Niektórzy mówią na nie kluski, niektórzy pierogi. Wszystko zależy oczywiście od regionu. Przekładam tutaj bazylię, sól i zagniatamy. I na koniec dodajemy pół łyżeczki soli. A gdy sól jest już tutaj w środku, zaczynamy mieszanie. Ja sobie zamiast widelca wezmę łyżkę i za pomocą tej łyżki będę całość mieszała. Dziś przed chwilą była łyżka, już jej nie ma. O, mam tutaj, przecież nakładałam tą łyżką masło, słuchajcie. Mieszamy te wszystkie składniki na początku do połączenia się za pomocą łyżki, a później przekładamy na przykład na dużą deskę. Nie jest tutaj potrzebna stolnica, oczywiście jeśli chcecie, użyjcie tej stolnicy, a jeśli macie robot kuchenny z nakładką do mieszania ciasta, świetnie to się sprawdzi i w ogóle nie będziecie musieli wkładać żadnego w to wysiłku. Także to jest bardzo prosty przepis. Wszystko zależy od tego, jaki sprzęt macie w domu, ale bez sprzętu również śmiało sobie poradzicie. Skoro to przepis w 15, maksymalnie w 20 minut, to słuchajcie, ja również sobie pomogłam. Przygotowałam ciasto za pomocą robota kuchennego z końcówką do wyrabiania ciasta. Szybciutko, dosłownie minutka i ciasto jest gotowe. Przełożę sobie teraz ciasto jeszcze na chwilę do miski. Wyrobię go delikatnie ręcznie, ale uwaga, dołożyłam tutaj 20 gramów mąki, czyli łącznie jest tutaj w środku 120 gramów mąki pszennej, mąka pszenna typ 450. Wyrabiam jeszcze dosłownie chwilę za pomocą dłoni. Wy już w tym momencie możecie sobie wstawić wodę, by gotować te kluseczki do momentu wypłynięcia. Za chwilę przygotujcie sobie również mąkę do podsypania tych kluseczek. I zobaczcie, tak ciasto prezentuje się teraz. Gdybyśmy dłużej wyrabiali ciasto, oczywiście nie byłoby widocznych grudek twarogu. Jednak te grudki ja naprawdę bardzo uwielbiam, dlatego tutaj delikatnie podsypuję mąką i już przekręcam ciasto na dużą deskę. Tak jak Wam mówiłam, to nie jest potrzebna stolnica, wystarczy duża deska. I zobaczcie, piękne ciasto jest gotowe. Ja podsypię sobie troszkę mąką, by tutaj nic nie przywierało. Troszeczkę jeszcze zagniatamy, zagniatamy, dzielimy na porcje, robimy wałeczki i będą pyszne kluski gotowe. Teraz przygotujcie sobie nóż, ja Wam pokażę, jak takie ciasto prezentuje się w środku.
I zobaczcie, jak ciasto prezentuje się po przekrojeniu. Jest naprawdę efektowne, a po ugotowaniu naprawdę rewelacyjnie będzie wyglądało, ale również pysznie smakowało. Kluseczki będą wyjątkowe w smaku. Jedną połówkę odkładam sobie na bok, tę, która została, dzielę sobie na 4 części. Zobaczcie, im więcej bazylii, tym lepiej. I teraz każdą część sobie roluję. Robię takie wałki, takie same jak na kopytka. I uwaga, możecie robić tak jak kopytka klasycznie. Możecie to robić za pomocą deski, którą przygotowuje się gnocchi, by były piękne wzorki. Ja dzisiaj pokażę Wam kilka na takiej desce, ale jednak skorzystam takiej tradycyjnej naszej polskiej wersji, jak przygotowuje się kopytka. Zobaczcie, wałki już mamy przygotowane, ale przygotowaną mamy również deskę. Deskę do nioków i pokażę Wam, jakie piękne wzorki będą, dlatego ucinamy kawałek ciasta, tworzymy zgrabną kulkę. Kulkę kładziemy na desce do przygotowywania nioków i zobaczcie, piękny kluseczek jest już gotowy. To trwa dosłownie chwilę, jednak dłużej niż przygotowywanie takiego zwykłego naszego kopytka, czy też kluska leniwego. I zobaczcie, wybierajcie, czy też włoską wersję, czy też polską. Ja skorzystam dzisiaj z tej prostszej, by pokazać Wam, że w 15 lub maksymalnie w 20 minut można przygotować naprawdę coś pysznego. Biorę się dalej za krojenie i za chwilę będziemy gotować te kluski. A już później będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem, dlatego teraz koniecznie zagotujcie wodę. Ja właśnie kończę przygotowywać kluski leniwe. Zobaczcie, ile ich powstało. Specjalnie przygotowałam takie malusie klusie z tego względu, że do nich później będę przygotowywała takie pulpeciki, klopsiki. To się wszystko okaże. Wy oczywiście na te klopsiko, pulpeciki będziecie mieli przepis krótki. A tymczasem zobaczcie, jak pięknie wyglądają te malusie klusie. Za chwilę będziemy je gotować, a później już cieszyć się smakiem. I tak jak Wam mówiłam, takie kluski możecie jeść same, możecie z okrasą jeść. Takie kluski wystarczy troszkę szczypiorku, wystarczy troszkę masełka. I naprawdę bardzo prosty obiad jesteście w stanie zrobić w 15-20 minut, a później możecie już odpoczywać albo ruszać dalej z powrotem do pracy. Przygotowuję już ostatnie partie kluseczek i za chwilę już je gotujemy. Woda się gotuje, jak widzicie, jest tutaj mnóstwo pary, ale teraz do środka wrzucamy gotowe kluseczki. Zobaczcie, robimy to delikatnie, za chwilę będziemy mieszać za pomocą drewnianej łyżki, dosłownie chwileczka.
Kluseczki wypłyną na wierzch i będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem. Ja mówiłam Wam, można jeść je same, można podawać do różnego rodzaju mięs takie kluseczki, możecie jeść je tylko i wyłącznie z okrasą. Kto co najbardziej lubi. Rzuciłam już tutaj troszkę, zobaczcie, teraz zamieszam i one szybciutko zaraz będą nam wypływać. Śpieszę się, widzimy się jak będę, w sumie widzimy się podczas efektu końcowego.
Czerwone jabłuszko, co ja go mam, przyjdzie mój luby, to jemu dam. Przyjdzie on, przyjdzie, pokocha mnie, ja mu dam serce, a on da mnie. Przyjdzie on, przyjdzie, pokocha mnie, ja mu dam serce, a on da mnie. Raz gdy siedzieliśmy.
Moi kochani smakosze, przed chwilą widzieliście efekt końcowy. Pyszne, bardzo proste kluseczki leniwe są już gotowe, dlatego teraz nie pozostaje nam nic innego, jak ich spróbować. Uwaga, ich było więcej, ale zobaczcie, tutaj operator już podjadał i mówił, że są wyśmienite. Teraz czas na mnie. Cieszcie się smakiem razem ze mną i do zobaczenia jutro.